Pierwszy odcinek nowej edycji programu „Azja Express” za nami. Tym razem uczestnicy widowiska wyruszyli w szaloną i całkowicie nieprzewidywalną podróż przez rajskie Filipiny do Tajwanu. W tym nietypowym wyścigu wygrają najlepsi i jednocześnie najsprytniejsi. Oj, czujemy, że walka o zwycięstwo będzie zacięta. Sprawdźcie, co wydarzyło się w jednym odcinku „Azja Express”, nowa edycja „Azja Express” stało się. Wystartowała nowa edycja „Azja Express”. Łącznie, licząc Ameryka Express, to już szósta edycja widowiska, które stale fascynuje oraz zaskakuje. Zarówno widzów, jak i uczestników. Nie inaczej było tym razem, bo chyba nikt nie spodziewał się, że rywalizacja od pierwszych metrów stanie się tak zacięta oraz dynamiczna. W tej edycji „Azja Express” naszych milusińskich wywieziono na Filipiny, gdzie dano im plecami i kazano biec. No, może nie zawsze o bieganie chodziło, ale wiadomo, trzeba sobie radzić. Uczestnicy przebyli autostopem tysiące kilometrów, odkrywając najpiękniejsze i najciekawsze miejsca na tak skrajnie różnych Filipinach i Tajwanie. Wyścig prowadził od filipińskich rajskich plaż, tętniących życiem i kolorami ulicznych targów, przez stolicę kraju, Manilę, aby zakończyć się w Tajwanie, który urzeka kontrastami, drapacze chmur wyrastają tuż obok majestatycznych świątyń, a tradycja miesza się z nowoczesnością. Kto w składzie „Azja Express” w tak niezwykłą podróż uczestnicy zabrali kompanów, którzy mieli pomóc im w misji dotarcia na metę i wygrania programu. Na kogo się zdecydowali? Czy postawili na więzy krwi, na rodzica, na którym można zawsze polegać lub rodzeństwo, znające ich od podszewki, a może jednak na partnera życiowego, stanowiącego solidne oparcie na co dzień? Czy jednak na przyjaciela, z którym zjedli przysłowiową beczkę soli? Oto lista uczestników: Agnieszka i Piotr Głowaccy, Marta Wiśniewska z córką Fabien. Jan Błachowicz z przyjacielem Józefem Gąsienicą Gładczanem, Gabi Drzewiecka z przyjaciółką Jagną Niedzielską. Jessica Mercedes Kirschner z bratem Justinem Kirschnerem, Jacek Jelonek z partnerem Oliverem Kubiakiem. Wiktor Dyduła z siostrą Anną Chrzanowską, Aleksandra Adamska z siostrą Eweliną Adamską-Porczyk.
Co wydarzyło się w pierwszym odcinku „Azja Express”? Pierwszy epizod „Azja Express” już pokazał, który duet może mieć największą szansę na zwycięstwo. W tym odcinku najlepsze okazały się Ola Adamska i Ewelina Adamska-Porczyk, które wygrały immunitet. Dziewczyny są sprytne, szybkie i potrafią odnaleźć się w zastanej rzeczywistości, nawet gdy ta ich całkowicie rozczula i wzrusza. Ola Adamska nieraz się rozkleiła, będąc w szoku, jak wielkie pokłady dobra i bezinteresowności są w biednych ludziach. Po piętach temu duetowi depcze inne rodzeństwo, czyli Wiktor Dyduła i Anna Chrzanowska. Są mocni i potrafią rywalizować. Oj, czujemy, że namieszają, z kolei Agnieszka i Piotr Głowaccy na razie mają problemy z komunikacją między sobą. Ich małe awantury są przekomiczne. Widać, że się kochają, podobnie jak Jelonki, którzy ten program traktują jak przygodę życia. Z kolei Jan Błachowicz i Józef Gąsienica-Gładczan doskonale się bawią bez względu na okoliczności. Jesteśmy ciekawi dalszych poczynań tego duetu. W tym odcinku „Azja Express” nikt nie odpadł z rywalizacji.